Siema, <laughs> tutaj Aran. Mm. No cóż, musiałem tak zacząć, bo... No tak, miłe panie zawsze pozwalają zebrać grono wielbicieli. U panów <laughs> i u pań również. No tak, mając możliwość oglądania tego, tego pięknego widoku, a tego, mm, no cóż, sam bym się nie wahał. Byłbym ten. No ale <clears throat> nie pozwolę, żeby byle dupa mnie przesłoniła. Mm. No cóż, nie widzieliśmy się trochę. W zasadzie wy nie widzieliście mnie. Miałem trochę luzu od życia. Yy, nie było przerwy w myśleniu, także no cóż. Zapraszam na aran info kropka p l, gdzie pojawiają się pewne owoce yy, tegoż myślenia, yy, moje przemyślenia, mój punkt widzenia. Nie trzeba się z nim zgadzać. No cóż, ale myślę, że warto się z nim zaznajomić. Parę nowości, które się pojawią. No cóż, mam nadzieję, że się nieraz uśmiejecie i powiecie, o Boże, debil, debil, debil. <laughs> Nie dbam o to, ale właśnie mam nadzieję, że to poprawi humor. Natomiast z innych rzeczy, no cóż, pojawią się również kwestie, które warto sobie przyswoić, nad którymi warto się zastanowić, bo no cóż, stanowią część naszego życia. No, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w miarę przyswajalne. No, i to chyba na tyle. Zapraszam do tego, co zaprezentuję już od października jakoś tam w miarę postaram się sukcesywnie to wrzucać. Ale w razie co, nie urywajcie mi głowy. Bo jak ja tak będę później bez głowy. To chyba tyle. Zapraszam do kolejnych odsłon, tak, do kontynuacji tego, co na chwilę gdzieś tam zostało przerwane. Mam nadzieję w lepszej jakości, w większym gronie, z większą dawką pomysłów.
No i tego wszystkiego chyba, co gdzieś tam mnie warunkuje. Muszę stawać na palce, bo taki niski jestem, gdzieś tam można byłoby mnie nie zauważyć. A teraz odsuwam się. I cóż, zapraszam do kolejnych odsłon. Dzięki, Aran.